Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony Ewrona, to kolejny odcinek z Fortnite'a i słuchajcie, ostatnio obiecałem wam zero fragów challenge za wbicie progu lajków pod którymś tam ostatnim filmem. No i słuchajcie, pomyślałem sobie, że dzisiaj zrobimy troszeczkę co innego, ponieważ zero fragów challenge zwykle był dlatego taki unikalny, w każdym sezonie inny był, ponieważ w każdym sezonie coś nowego dodawali albo coś odejmowali i wiecie, najpierw było bieganie w krzaku, potem było y, wygrywanie na rybki, a w poprzednim sezonie było to w sumie latanie w helikopterze. No i w tym sezonie w sumie na Zero Frag Challenge nie ma w sumie nowych rzeczy, no w sumie byłoby dalej to samo, czyli po prostu latam w helikopterze, a potem wygrywam na ryby. Dlatego pomyślałem, że Zero Frag Challenge troszeczkę sobie w czasie odłożymy, aż troszeczkę woda opadnie, może więcej itemów w tym sezonie się pojawi, a dzisiaj zrobimy sobie challenge, który polega faktycznie na nowej rzeczy. Jeżeli wiecie, bądź też nie, do gry zostały dodane świetliki, które można znaleźć podobno tylko w nocy oraz yy, jest to item, który podpala budowle, drzewa albo drewniane budynki. I dzisiaj, słuchajcie, zrobimy sobie challenge, który polega na tym, że mogę wygrać grę posiadając tylko i wyłącznie świetliki jako broń, więc będzie to chyba jeden z najtrudniejszych challenge'y ogólnie, jakie robiłem w życiu. Ale mam nadzieję, że słuchajcie, wam się y, odcinek spodoba, ale przed tym zróbmy mały przegląd sklepu. W sumie powiem wam, że duży przegląd sklepu, jak widzicie, jaki dzisiaj skinek jest w sklepie oraz przypominam, że jeżeli kupujecie jakiegoś skinka w sklepie, albo nie wiem, może jakiś karnet czy coś, to bardzo docenię, jeżeli w prawym dolnym rogu użyjecie naszego kodu Ewron i zobaczcie, co się dzieje. Skin Blaze, skin, który jest, no powiedzmy, Renegade Raiderką, czyli jednym z najbardziej takich O G oryginalnych skinów, które kiedyś na samym początku gry były, bo Renegade, Renegade Raiderka była z pierwszego sezonu, a teraz mamy skina Blaze, którego widzieliśmy na trailerze tego sezonu i dzisiaj, słuchajcie, wszedł on do sklepu. Ty no w sumie tematycznie, bo skin jest podpalony, ma nawet kulę ognia na sobie, a no dzisiaj robimy podpalający challenge, więc słuchajcie, no nie muszę mówić chyba, że na kodzik Ewron. Skinka sobie zakupimy. Ja niestety Renegade Raiderki nie mam. Mimo, słuchajcie, że grałem wtedy w Fortnite'a, bo zacząłem grać w pierwszym sezonie, kiedy właśnie Renegade Raiderka w grze była, w sumie w sklepie dostępna. Tylko pamiętam, że żeby ją kupić, trzeba było wbić któryś tam level konta, żeby faktycznie się jakby w sklepie odblokowała i chyba na czas nie wbiłem tego levelu, więc no niestety mogłem na nią patrzeć w sklepie, a zakupić jej nie mogłem, no ale teraz mamy, proszę państwa, wersję, proszę państwa, powiedziałem, Jezu, jak na jakimś przemówieniu, mam wersję Blaze, kurczę, jest całkiem fajna, no i w sumie tematyczna do dzisiejszego odcinka, aczkolwiek tego skinka, znaczy tym skinkiem sobie tego challenge'u nie zrobimy, bo nagrałem go przed odcinkiem, ee, znaczy nagrałem go przed tym sklepem, ale słuchajcie, kolejne odcinki na pewno tym skinkiem będą. Oprócz tego mamy mojego skina, proszę bardzo, gruby slurpiarz, proszę bardzo, fa- całkiem fajnie wygląda. Dobra, żartowałem, nie wygląda <laughs> fajnie, ale tutaj mamy, o, z tego zestawu jest bardzo fajna koska, za osiemset widelców taka Troszeczkę Halloweenowa, ona była na Halloween, prawda? Tylko że tym takim y, trochę późniejszym. A z prawej strony myślę, że mogę polecić słonecznik. Słonecznik jest całkiem cute. No ale dzisiaj to chyba wszyscy się skupią na skinie Blaze. Tak czy inaczej, słuchajcie, zapraszam was na challenge polegający na tym, że będziemy mogli wygrać i przynajmniej zrobić jednego fraga yy, świetlikami. Proszę bardzo. Nigdy tych świetlików w grze nie widziałem przed nagrywaniem tego odcinka, więc będzie ciekawie, bo po pierwsze będę musiał je znaleźć, po drugie będę musiał kogoś sfragować, a po trzecie będę musiał wygrać grę, więc yy, daj, nie wiem, trzymajcie za mnie kciuki, pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji, dzwoneczku i dawajcie znać w komentarzach, jaki challenge wykonać w następnym odcinku, ja się na pewno za to zabiorę. A tymczasem trzymajcie się, kochani, miłego oglądania, cześć, cześć! Pa, pa, pa. Czat, dzisiaj sytuacja jest taka, powiem wam bezpośrednio. Jest godzina czwarta dwadzieścia siedem. Ja wpadłem na genialny, tak, tak w nocy, czy tam rano, czwarta dwadzieścia, i wpadłem na genialny, słuchajcie, odcinek. Jak wiecie, obiecałem wam Zero Frag Challenge, chociaż pewnie już to w intro mówiłem, ale powtórzę jeszcze raz. Tylko że nic się w tym sezonie za bardzo nie zmieniło, jeżeli chodzi o e, rzeczy i tak są helki, są ryby, więc stwierdziłem, że jest jedna rzecz, którą dodali, więc zamiast Zero Frag Challenge zrobimy challenge, który polega na tym, że ostatnią osobę zbijemy ze świetlików. Ze świetlików. Większość pewnie osób nawet nie wie, że są świetliki, ale są. Póki co jest dzień i myślę sobie, czat, że zrobimy manewr taki. Spróbuję zrobić, wziąć granatnik, ten launcher granatnik, żeby ewentualnie wypychać ludzi ze strefy i połowię ryby i zbiorę matsy, bo póki jest dzień i tak świetlików nie zbiorę. Problem z tym, że tutaj mi ktoś leci, a graczy nie za bardzo mogę bić, no bo nie mam z czego. A broni nie mogę używać. Dobra, tutaj niestety nie ma nic. Tu też chłop leci, ja pierdzielę, dobra, zlecę tutaj niżej. Jezu, tu też ktoś leci, no co się dzieje, dobra. Yy, to polecę tutaj na łowisko. To jest przynajmniej gwarantowana yy, wędka, także chilling, chilling. Okej, dobra. Mamy odbijacze, odbijacze też mogę wziąć. Tylko teraz trzeba się, czat, pomodlić, aby, yy, aby, kurczę, nie zbierały mi się bronie, tylko leczenie. I tak, wpadłem na pomysł nagrywania tego odcinka tak późno, ponieważ wróciłem właśnie z urodzin S K K F-a. Wszystkiego najlepszego, S K K F. I jadąc sobie do domu hulajnogą elektryczną o kurczę czwartej rano, myślę sobie, ale mam zawalisty pomysł na odcinek. Yy, także przynajmniej wiecie. Ostatnio opowiadałem, jak nagrywałem odcinek pod kocem. Dzisiaj pod kocem nie nagrywam, ale jest już w sumie prawie piąta. No to sąsiedzi może krzyczeć nie będą. I zawaliste R N G, bo mam trzy flopery, a to jest bardzo dobre. Bo słuchajcie, jaki jest... Ja pierwszy, tam jest jakiś typ. Dobra, on do mnie nie strzela, okej. Czy to jest aktor? To chyba nie jest aktor. O tej porze to ja nie wiem, czy to jacyś aktorzy, czy sami spoceńcy, nie mam pojęcia, ale łowimy ryby. Słuchajcie, plan jest taki, bo jak wiecie, na tym moim M M R-ze trochę spoceńców jest i sytuacja jest taka, że jak możemy wygrać grę yy, Z fireflyami. No muszę poczekać, aż strefa będzie jeden do jednego. Podpalić go, podpalić wszystkie budowle, które zostały w strefie, dzięki za M-kę. Yy, I potem jakoś przeżyć na floperach, no bo ja mam zamiar być z tym typem, którego podpalę razem w boksie. Ja pierdzielę, to jest aktor chyba. Tak, to jest aktor, no tylko że ja nie mogę strzelać, bo jeszcze nie mam świetlików, bo czekamy na noc, także muszę uciekać. Mam nadzieję, że ja w ogóle znajdę świetliki. Z tego co wiem, to respią się tylko w nocy przy drzewach. Więc mam nadzieję, że jakiegoś znajdę. Eee, módlmy się, <laughs> proszę, żeby ten w ogóle pomysł na odcinek wyszedł. Nie widziałem jeszcze chyba na polskim YouTubie, żeby ktoś świetlikami wygrał. Mam nadzieję, że nam się to uda. Z tego co wiem, są dosyć słabe, no bo tylko podpalają budowlę i tam chyba biją za czterdzieści. Ale czat, no kto jak nie my? Czy ten bot może do mnie nie strzelać? Ja walę. Muszę jakoś... No nie gadaj! Dobra, sytuacja jest podbramkowa, bo ja chciałem sobie pozbierać rybki. I pozbierać matsy. I pozbierać... Nie, to, to jest aktor, czat. Ten typ to jest aktorem. Nie odpuści mi, dobra. Uciekam. Musimy wyfarmić rzeczy i znaleźć świetliki. To jest opcja na dziś. Na teraz. Ała, proszę, nie bij, nie bij. No aktor mnie jeszcze zabije. Dobra, aktor mnie nie ubije. Na boty mówimy aktor jak coś, jakby ktoś nie ogarniał. Ale myślę, że każdy ogarnia. No powiem wam, że ten plan na grę, jak wam przedstawiałem, on nie brzmi zbyt <laughs> realnie. Ale powiem tak, no jeżeli będę w boksie z typem, z moim przeciwnikiem i podpalę budowlę, one się, ten ogień się troszkę rozprzestrzenia, a ja w tym ogniu mogę zostać, bo będę miał no chyba dużo więcej leczenia niż moi przeciwnicy. Więc w teorii ten plan może wyjść. W ogóle nagrywam sobie na ultra, na ultra ustawieniach, więc możecie dać znać w komentarzu, czy w ogóle jest jakaś różnica, bo zwykle, wiecie, nie nagrywam na ultra, żeby F P S-ów nie tracić, ale w tej grze i tak będę w sumie tylko świetlikami rzucał, więc te F P S-y jakoś mega potrzebne nie są, a przynajmniej materiał może jakoś ładniej wyglądać. Także zbierzmy sobie full matsy i z tego co wiem, ja pierdzielę, tych świetlików jeszcze nie widziałem, to podpalają się tylko drewniane konstrukcje. Na razie sobie zbiorę trochę kamienia, no bo żeby, wiecie, przeżyć jakoś do tego endgame'u. Tych świetlików też pewnie będę miał na jeden, dwa fragi, więc no to będzie prawie zero frag challenge, można by powiedzieć. Eee, mam nadzieję, że zaraz, no nie wiem, te, te, w teorii już jest zachód słońca, więc zaraz chyba powinny być te świetliki widoczne. Więc pójdźmy, ogarnijmy. Ty, czy ja nie widziałem świetlika? Ty nie gadaj, a może to był jakiś motyl? Coś bez kitu mi się tutaj świeciło. Jest, patrz! O mój Boże, jest, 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 dobra, chodź! Haps! Dobra, mam Firefly Jar. Okej, dobra, dobra, dobra. No to czat, w razie czego, czy ja mogę nie być snajpiony? Miałem powiedzieć, że w razie czego będę miał z czego walczyć, ale... Ja nie wiem, czy to nie będzie mój jedyny świetlik w tym meczu. To ja bym może odpuścił na razie bitwę. No to jest jakiś snajper, czat. Nie wiem, gra się dopiero zaczęła, już trzydzieści osób żyje, no spocone lobby. Czyli to nie ma znaczenia, czy noc, czy dzień. I tak, spocone dynamo są w meczu. No dobra, ucieknijmy, spróbujmy znaleźć jeszcze jakieś świetliki, póki jest noc, bo potem sobie zbierzemy matsy, no nie? Tu jest, Jezu, ile broni, co tu się stało? Halo?
Ile tego tutaj wyleciało? Co się dzieje? Ktoś zginął i nie został zlutowany. E, floperki zawsze chętnie przygarnę. O, patrz, świeci się na... Jest, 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 jest! Haps! Dobra, let's go, mam dwa. Ej, o dobra, z dwoma? To już chyba można zawalczyć. No dobra, to teraz tylko mi zostały do zebrania matsy. I wydaje mi się, że możemy chillować. Wezmę sobie jeszcze rybki. Powiem wam tak. Takie challenge bardziej mnie stresują niż cokolwiek innego, bo jak mam jakąś broń, na przykład tylko shotgun challenge, no to ja wiecie, z shotguna coś tam pofragujemy, nie? Ale jak mam świetliki... <laughs> O, let's go, dobra, będę miał kewa. Jak mam świetliki, to powiem wam, że troszeczkę się stresuję. No dobra, tak czy inaczej, yy, skipnijmy trochę mecz do przodu, bo tutaj się absolutnie nic nie będzie działo, będę tylko farmił. Patrzcie, jaka jest strefa i ile osób żyje. W takiej strefie jestem w top piętnaście, jestem obijany właśnie. Najgorzej czat, bo ja bym chciał, żeby tu jakieś bociki pograły. No widziałem wcześniej aktora, już byłem optymalnie nastawiony, bo wiecie, z tymi świetlikami potrzebuję, żeby była turbo mała strefa, że jak rzucę te świetliki w strefę, to nie będą mieli gdzie uciec, no nie? To jest plan na grę. Więc ja muszę jakimś cudem przeżyć, a nie mogę z każdym walczyć w top czternaście, bo mi świetlików, kurczę, zabraknie. No dobra, ale chyba uciekliśmy typowi. Najwyżej jakiegoś rekina znajdę i kurde rekinem odpłynę. Nie strzelaj we mnie, proszę. Dzięki, dzięki. Okej, drop wzięty. Przynajmniej mam jakieś leczenie kewa, bo do tej pory nie miałem. Ja pierdzie... <laughs> Dobra, w tył wzrot. Chciałem powiedzieć, że troszeczkę jeszcze na farmie może zabiorę matsów. Niestety nie zrobię tego. Chodź, chodź, chodź. Dobra, on chyba szedł. Nie bij mnie. On się rzuca na mnie? A dobra, rzucił się na... Dobra, czekajcie. Ech! Rekin, spokojnie, tylko spokojnie. Okej, lecimy. Marauderzy tam na moście biegną. Czy na pewno marauderzy? Ta, to marauderzy. Już się muzyka marauderowa włączyła. Okej, lecimy. Tam jakiś chłop jest, no nie gadaj. No dobra, już się nie wrócę. Bless R N G. Nie bij mnie, nie bij, nie bij, nie bij. Okej, chyba chłop mnie nawet nie widzi. Albo przynajmniej, dobra, jednak widzi. Panie rekin, proszę. O nie, najgorzej. Jezus Maria, spokojnie. <laughs> Okej, to jest zły pomysł, muszę wysiąść. Nie chcę umrzeć, bo to jest naprawdę dobry run. Okej, nie bij mnie, dziękuję. O, no dobra, czat, top dziesięć, top dziesięć. Uciekam gdzieś do jakiegoś krzaczka w strefie. I pochillujemy. Boże, trzymajcie kciuki, ale mi się łapy po pocą po prostu. <laughs> Kiedy nie mogę zabić przeciwnika, przeciwnik mnie goni, to jest najgorszy moment, naprawdę. Czat, znowu jestem w kolejnej strefie na granicy. Stary jest sprayowany przez kogoś innego, ja sobie może wyjdę. Ja pierdzielę, muszę troszeczkę przejść, dobuduję się tutaj. Dobra, to jest ostatnia strefa, na której się dobudowuję. Potem walka. O! Dobrze, że reszta walczy ze sobą. Już widzę, że im tylko drewno zostało. Ja mam jeszcze siedemset drewna, let's go. Okienko sobie zrobię. Będę miał wgląd w razie czego, co się dzieje.
O, stresik! Co jest? Stary normalnie se duże poty wyrzucił, <laughs> o co chodzi? On chciał chyba wytradować, typu dam ci dużą potę, ale nie strzelaj we mnie. I chyba się udało, ale nikt dużej poty nie bierze. Kurczę, no jeszcze trzy osoby, to jest dobrze, bo nikt się nie skupia na mnie. Dobra, nieważne, jest jeszcze jedna strefa. <laughs> Przed tą ostatnią. Stary dropa bierze. Kurde, może teraz? Nie no, dropa, dobra, przykiszę, przykiszę. Dobra, oni się chyba dojadą. Jeżeli się dojadą do jednego boksa, to rzucam świetlika. Nie, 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 nie. Oni za bardzo kontrolują sytuację. To są dwie piłkary jakiś czat. Będzie ciężko. Masz, kurde. Pal się! Nie no. Jaka lipa. Dobra, ja teraz ja jestem podpalony. Dobra, dobra. Zabudowuję się. Masz świetlika, kurczę. Dobra, proszę, żeby to się udało. Wszystko się pali, czat. Nawet moje budowle, ale ja z kamienia nie dostaję, nie? Proszę, proszę. A nie wiem, to się gdzieś spreduje, tylko że ja nie widzę, jak zadaję obrażenia tym ogniem. Bo tego nie widać. Ja nawet nie wiem, czy ja wtedy będę miał swojego fraga, czy on nie umiera od ognia, ale to nie jest ważne, czat. Proszę. Jeden typ tutaj gdzieś jest. O nie, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ty, no nie umarł nikt, ja już świetlików nie mam. Najgorzej. Dobra, widzę tą piłkarę, ona mnie chyba też widzi. No czat, nikt nie umarł od świetlików, chyba że one się gdzieś jeszcze rozpredują. Dobra, nie wiem, co stary zrobił, ale it's okay. Nie wiem, gdzieś lata, skacze. W porządku. O, dostałem fraga! <laughs> Dobra, czyli kogoś podpaliłem. Co prawda umarł od burzy, ale, ale dostałem fraga, czyli musiałem go zbić ze świetlików, niczego innego nie mam. Nie bij, nie bij, nie bij. Dobra, no ja mam flopery, mogę sobie wyjść. It's okay. It's okay. Ja pierdzielę, czy ja naprawdę tak wygrałem? Ja walę, nie no, musimy iść czat do next. <laughs> Co to była za gra? No dobra, miałem jednego fraga technicznie świetlikiem, ale czat, jak chcę kogoś, jak chcę wygrać świetlikiem, a nie mieć fraga. Także no co, lecimy do nexta. Dobra, czat, PogChamp, bo drugą grę zaczynamy w nocy. Trochę mnie niepokoi, jak ten księżyc szybko idzie, ale możemy czat zacząć od zbierania świetlików i potem mamy całą grę na zebranie sobie surowców i przygotowania się do fragowania i może też więcej świetlików znajdziemy. I wydaje mi się, że pójdę tam, gdzie wcześniej świetliki znalazłem, ale zacznę od Lazy Links, <clears throat> ponieważ tam są takie drzewa. Nie wiem w sumie, jak działają świetliki. Jedni mówią, jak wyczytałem w necie, że są przy ogniskach, tam jest ognisko. Yy, drudzy, że przy, po prostu przy drzewach, a jeszcze inni, że przy rzece. Ale w tym miejscu mamy właśnie obie rzeczy. W sumie trzy rzeczy, bo mamy i ognisko, i drzewa, i, <clears throat> i rzeczkę. I strasznie dużo ludzi tutaj leci, o nie, najgorzej. No ale dobra, yy, mamy skrzynkę. Ale czy mamy świetliki? Dzień dobry, witam.
Eee, wezmę te wszystkie bronie, nie bij mnie proszę, dziękuję. Mamy te wszystkie bronie. O, jest, jest, jest! Dzień dobry, witam. Jeszcze jeden jakby był. Proszę, proszę. Powiem wam, że na Lazy le- poleciało tyle osób. Czy ja tu... Tak, jest, jest, patrzcie, świeci się. Haps! Dobra, let's go, mamy dwa. Spadam stąd, czat, totalnie stąd spadam. Bo tu jest tyle ludzi, wszyscy na Lazy polecieli. No powiem wam, że spocone lobby chyba się po raz kolejny trafiło. Ale może po raz kolejny wygramy, także zobaczymy. Tak czy inaczej idę teraz zbierać matsy, jakieś leczenie, jakieś odbijaczki, tam widziałem typa, więc może odpuścimy. W sumie helikopter też by się przydał, no zobaczymy, co znajdziemy. Czy ty idziesz do tego ogniska? No ja pierdzielę. Specjalnie sobie wirkiem poleciałem. Spróbuję, czat, jeszcze znaleźć jakieś świetliki, póki jest noc, bo ta noc zaraz przeminie. Ale chyba już tutaj, czat, nie widzę żadnych świetlików. No po prostu będę musiał chyba pójść i sobie polutować rzeczy. I mam launchpada, launchpad też się przyda. Także pog, a czy możesz się wziąć? Dziękuję, dziękuję, dziękuję. No dobra, no to potrzebuję, słuchajcie, co? Dużo leczenia. O, no i duża pota, let's go. Wyrzucimy już sobie bronię, skoro mamy świetliki. Mamy się z czego bronić, także let's go. Ja pierdzielę. Legendarny hunting rifle. Ej, czasami, czat, z tych ławic są takie itemy, że to jest insane. Jakaś helka chyba leci w moją stronę. No dobra. Idziemy, idziemy. No powiem wam, że już mam chyba większość fajnych rzeczy. Jezu, co tam się dzieje? A powiem wam, że znowu szesnaście osób w takiej strefie. Będzie chyba troszeczkę ciężko. Ale mam teraz lepszą taktykę, więc powinno się w teorii udać. Ale powiem wam, że nigdy więcej świetliki challenge. One są takie słabe, że ja pierdzielę. Znaczy, wydają się dosyć słabe. Taki trochę useless item. Dzięki bardzo za niebieskiego S M G. Jest jak jest. Dobra, czat, jestem totalnie ustawiony. Mam dwa świetliki, trzy slurpy, cztery flopery, dwa te splashe i jeszcze w razie czego trzy te e, decoje, żeby, wiecie, w tym boksie, żeby były trzy moje postacie i żeby nie wiedział, do kogo strzelać. Wydaje mi się, że jest git, mam strasznie dużo matsów, teraz muszę poczekać, aż się wybiją, no bo dwóch świetlików na siedem osób raczej nie użyję. Czat, ale ten skill mi pasuje, co? Taka Astra ze świetlikami w ręce. A wiecie, tak sobie tylko zagaduję, bo mi się generalnie trochę nudzi w tym krzaku. Ale z pięcioma osobami nic nie zrobię. Jezu, ludzie latają spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Ja tutaj sobie tylko czekam w krzakach, ale powiem wam tak. Nigdy więcej świetliki challenge. Stresuję się, ten item jest fatalny. <laughs> Już wolałbym zero frag challenge robić, przynajmniej bym wiedział, że nie muszę nikogo sfragować, ale tym to jest, powiem wam, ciężka sprawa. Oho, jakiś typ z grapplerem. Ja pierdzielę. Ciekawe, czy oni są jakoś mega spoceni. No na razie budują z metalu. Zobaczymy na tego grapplerowca. Okej. A, o! No co ty dajesz?
Ty, ale on buduje z drewna, jakbyśmy jego z... Czy on może się opanować? No dobra, no high ground potrafi przejąć. Jak ja mam wygrać na tego typa świetlikami? Dobra, mam pomysł, ja go zbejtuję, czat. Dobra, mam plan. Zbejtuję go. Je- jeżeli on wygra, to go zbejtuję tak, żeby zgraplował się do mnie, bo po grapplerze jest lotnia i jak będzie używał lotni, ja go zabuduję w boksie, podpalę ten boks i spróbujemy go spalić. Tak, ten plan, czat, na, na sto procent wyjdzie. Dobra, ja się może zabuduję. To jeszcze nie jest ta strefa, no są trzy osoby, dwa świetliki. Na pewno tego nie mogę tak zrobić, muszę przeczekać. Ale spoko, jeżeli on zostanie... Dobra, on już dojeżdża kolejną osobę, dobra, we chilling, we chilling, we chilling. O, to będzie stresujące, czat. Uff. Okej. Słuchajcie, jest niebezpiecznie. Zamknę już się w takim boksie drewnianym. Chłopy się dojeżdżają, nie wiem, który jest który, czy jest ten spoceniec. Widzę jakiegoś typa z P dziewięćdziesiąt. Uuu, chwila prawdy, czat. Oni prawdopodobnie zaraz się sfragują. Ja wtedy od razu wyskakuję i bejtuję. Okej, chyba się z... Nie, dobra, nie zbiję. Teraz się biją. Please? Please? Ty no dalej walczą. Dobra, dobra, skończyli walczyć. Okej. Proszę, wyjdź na mnie. Siema. Chodź, chodź, proszę. Dobra, używa grapplera, zabudowuję go, zabudowuję go, zabudowuję go. Siema, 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 siema. Używam Firefly'a. Czy ja go zabudowałem? Nie wiem. Sam płonę, schodzę. On wszedł gdzieś. Zgraplował się. Dobra. Jest nade mną. Yy, nie wiem, co robię, panikuję. Czy on jest obok? Chodź tu, proszę, do mojego boksa. Zapraszam. Dobra, wszedł, let's go. Okej, on się pali. No spal się. Nie wiem, ile mu obrażeń zadaję. Proszę, spal się, spal się. O nie, nie, nie. Dobra, jeszcze się pal. Czy on serio nie zginął, a to się wszystko spaliło? Dobra, muszę go jakoś dobić. O! Let's go! O nie! Zostało mu dwadzieścia H P! Ja pierdzielę, czat, nigdy więcej świetlików challenge. Ten item jest tak tragiczny. Dobra, ja też turbo <laughs> spanikowałem, czterdzieści obrażeń mu zadałem. A nie, to czterdzieści obrażeń kilofem, no tak, bo tutaj nie ma tych obrażeń. Ja pierdzielę, czyli sześćdziesiąt H P się spalił. Nigdy więcej, czat. Ten item jest tragiczny. Tak się stresowałem podczas tego challenge'u. No ale mamy w sumie dwa winy. No i wygraliśmy, posiadając tylko świetliki jako broń, więc chyba się zalicza. Dajcie znać, słuchajcie, czy zaliczamy, bo ja już nie chcę tym grać. Tymczasem, słuchajcie, dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że odcinek się podobał. No i co, widzimy się w kolejnych odcinkach już, gdzie mogę nafragować więcej niż jedną osobę. Trzymajcie się, cześć, cześć!